Mam też apel do wszystkich członków PiS, szczególnie do tych, którzy mają jeszcze resztki sumienia, aby przeczytali tą książkę Jak tworzy się tyrania. Jak można tego uniknąć? Wszystkie tyranie powstawały tak, że krok po kroku zabierano ludziom wolności. I wszyscy myśleli, że to jest niemożliwe, że oni pójdą dalej. Ale wy za każdym razem idziecie dalej. Apeluję do Polaków o to, aby nie tylko jutro, nie tylko dzisiaj, ale w kolejnych miesiącach, żebyśmy byli wszyscy razem. Tylko razem możemy ich pokonać. Przekazuję panu marszałkowi tą książkę o to, aby przekazał całemu PiS-owi, żebyście się z tym państwo zapoznali.
Bardzo dziękujemy w imieniu wszystkich parlamentarzystów Prawa i Sprawiedliwości. Nigdy dosyć czytania. Im więcej będzie Polaków książki czytało ze zrozumieniem, tym lepiej dla nas wszystkich. Bardzo proszę o